Dobry, witam bardzo serdecznie. Program AnywhereYouWork w Fabryce Norblina, telewizja Anywhere TV. Dzisiaj moim gościem i waszym gościem jest Marta Chełkowska. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Ja myślę, że dzisiaj będziemy, tak przeniesiemy się na chwilę na Pomorze. <laughs> Nie wiem, jaka jest tam pogoda, właśnie może osoby, które nas oglądają, dajcie znać w komentarzu, jaka jest pogoda aktualnie nad polskim morzem i w ogóle na Pomorzu. A dzisiaj będziemy rozmawiać nie tylko o turystyce, ale też o tematach związanych z samorządem, no i też jak można się odnaleźć w tym świecie i zostać w nim prawie 20 lat, ponad 20 lat. Trochę tak odkryję już, <laughs> jak to wygląda to doświadczenie. A pani Marta Chełkowska jest dyrektorem Departamentu Turystyki w Urzędzie Marszałkowskim w Województwie Pomorskim oraz prezesem Pomorskiej Regionalnej Organizacji Turystyki. Witam jeszcze raz bardzo serdecznie w studiu Anywhere.
Bardzo mi miło. Chciałam powiedzieć, że nad morzem jest tylko dobra pogoda.
Tylko dobra pogoda. No i to jest bardzo dobre nastawienie. No właśnie, porozmawiajmy o tej branży. Mówi się, że każda branża jest specyficzna i każda branża tak o sobie mówi, ale dzisiaj będziemy rozmawiać o branży turystycznej. Co takiego ta branża ma, że tak na tyle lat Panią wciągnęła i ponad 20 lat w tej branży cały czas Pani działa i to bardzo aktywnie, dodam.
No to jest zawsze kwestia spojrzenia na turystykę. Oczywiście to, że ona uwodzi, to jest oczywiste. Od strony klienta turystyka to jest spełnianie marzeń tak naprawdę. Przecież mamy czas wolny i zawsze go planujemy z zaangażowaniem i chcemy, żeby te nasze plany, marzenia się spełniły i to jest cudowne. Ale z drugiej strony to jest ta dziedzina gospodarki, gdzie wiele firm myśli o tym, jakby spełnić te marzenia i tworzy ofertę konkurencyjną, niekonkurencyjną, różnie bywa. W Pomorskim działa 16 tysięcy firm, dominują obiekty noclegowe, to jest baza, oczywiście gastronomia i transport. To już mamy taką dywersyfikację w turystyce. No ale przecież są biura podróży, są przewodnicy i jeszcze są też te wszystkie firmy, które jakby stoją w drugim rzędzie za tym przemysłem HoReCa. Hotele, restauracje, gastronomia, prawda? I tam jest i budownictwo, i przemysł meblowy, i przemysł IT. Więc tak naprawdę jest to tak szeroka część gospodarki, a z drugiej strony właśnie pozwalająca spełniać te marzenia i być może to spowodowało, że nigdy nie można się nudzić. Tworząc ofertę, wymyślając strategię, wymyślając brand województwa, to zawsze jest wyzwanie, a ja lubię wyzwania.
No właśnie, dodajmy tutaj, że miała Pani bardzo, bardzo duży udział w takim trochę odświeżeniu, nazwijmy to, czy w ogóle stworzeniu innego wizerunku właśnie województwa pomorskiego, tak nieskromnie. <laughs> I skąd właśnie, bo to trzeba mieć jakąś misję, tak mi się wydaje, żeby właśnie tak mocno się zaangażować i tak wiele zrobić dla całego województwa.
Nie, to.
Ja lubię poświęcać pracy swój czas, a jeżeli go poświęcam, to muszę tą pracę lubić i to jest jakby trochę takie zaangażowanie, a trochę też taka misyjność, żeby coś po sobie zostawić ciekawego, ale wiadomo, że sama nie zdziałałabym niczego, gdyby nie dobry zespół, czy Departamentu Turystyki, czy właśnie Pomorskiej Regionalnej Organizacji Turystycznej. I my spotkaliśmy się z takimi wyzwaniami, że Pomorskie to jest destynacja wypoczynku letniego. Wszyscy mówili, ach, morze, plaże, słońce, fale, no wiadomo, bardzo dobrze, bo to się kojarzy z relaksem, tak.
I ja to potwierdzam, bo jak organizujemy spotkania nad morzem, to zawsze frekwencja jest bardzo duża, bo nad morzem pójdę na spacer, no właśnie, ale trzeba to czasami też na to spojrzeć inaczej, prawda?
To jest spełnianie też marzeń z dzieciństwa, powrót do swojej przeszłości, cudowne wakacje relaksujące. I oczywiście to nam też sprzyja takie postrzeganie, dlatego że pandemia pokazała, że właśnie pomorskie czy zachodniopomorskie też, myśmy byli beneficjentami właśnie tych marzeń i tych powrotów. U nas nie było tak zwanego złego sezonu turystycznego letniego. Natomiast niestety wówczas ta gospodarka tylko ukierunkowuje się na pas nadmorski albo na takie uznane te miejscowości turystyczne, no i na lato. A co dalej? W związku z tym podjęliśmy starania, aby jeszcze mocniej działać w tym kierunku, aby ta oferta była całoroczna i żeby angażować cały region. Oczywiście mówimy z jednej strony o zrównoważonym rozwoju, ale z drugiej strony no, chcielibyśmy, żeby po prostu każdy na swoim poziomie angażował się. Podstawowe jakieś takie, wiadomo, usługi, ich jakość była wysoka, ale reszta no, musi być taka zdywersyfikowana, żeby dla każdego było coś. I znowu pandemia pokazała, że ludzie, nasi klienci poszukujący samotności, warunków przyrodniczych, skierowali się od razu do subregionów, tak? Kociewie, Kaszuby, Żuławy i ten pas nadmorski był popularny, ale tak nie do końca. Opustoszało trochę Trójmiasto. Nie tak bardzo, ale jednak. I okazało się, że jest coś, co powoduje, że zaczyna żyć cały region. Wcześniej trochę przewidując i patrząc też na trendy, to co się dzieje za granicą, bo zawsze na to trzeba patrzeć, czy trendy ogólnoświatowe, czy też za granicą gdzieś w Europie Zachodniej, dostrzegliśmy na przykład bardzo duży popyt na turystykę rowerową. I no, zadaliśmy kłam powiedzeniu, że no jak to, turystyka rowerowa to jest rower dla biednych? Nieprawda. I zaczęła się inwestycja, interwencja, tak mówimy, interwencja infrastrukturalna w turystykę rowerową. Czyli zaczęły się budować ścieżki, miejsca postojowe. To jest proces. Ja pracuję w samorządzie, jak pani była uprzejma <laughs> powiedzieć, trochę.
Trochę.
Aczkolwiek w regionalnym może nie 20 lat. Natomiast zauważyłam, że rezultaty przychodzą późno. Więc na początku zaczęliśmy dokumentacją, analizami itd., itd.
I gdzieś po jakichś latach powstawały pierwsze trasy rowerowe. Dzisiaj to już jest oczywiste, że są trasy rowerowe i wszyscy jak chcą jeździć, to mają po czym.
No bo to też jest budowanie takiej świadomości, prawda?
Tak, świadomości marki, świadomości tak, poda.
Potwierdzam, że absolutnie trasy rowerowe są absolutnie używane, bo też jak ze znajomymi się spotykamy, to mówią, no właśnie, idę, biorę rower i jadę tak od jednego kawałeczka do drugiego i to jest rzeczywiście oczywiste już dzisiaj, ale jak ten projekt pewnie powstawał, to wcale tak...
To nie było wcale oczywiste. Ale przechodząc od szczegółu do ogółu, pomysłem było to, żeby rozwijać turystykę aktywną.
Mhm.
Ona pozwala na tak zwane przedłużenie sezonu. Mówimy, że sezon trwa cały rok, nie tylko lato.
Czyli nie tylko plaża.
Ależ oczywiście leżenie takie plackiem. Natomiast oprócz spacerów, jazda rowerem, kajakarstwo, żeglarstwo, biegi, nordic walking, no tego jest mnóstwo.
Mhm.
I po to zaczęła być przygotowywana infrastruktura, no i oferta.
Mhm. Mhm.
I to chyba po latach się trochę udało, bo teraz ten taki mocniejszy sezon zaczyna się prawie od Wielkanocy do późnego października, ale kajakarstwo okazało się, że mamy 30 szlaków kajakowych na 15 rzekach i to jest top produkt pomorskiego, bo tak wybrali czytelnicy.
Ja nie ukrywam, że się tym jakby zaskoczyło mnie to kajakarstwo.
Mnie też troszeczkę.
Jak zobaczyłam w Gdańsku właśnie, o matko, ktoś płynie kajakiem, kiedy ja pochodzę z Suwalszczyzny, tam kajaki są czymś oczywistym, ale siedząc w Gdańsku patrzę, kajaki.
Tak. Tak.
No ale właśnie, to też wymaga pewnej umiejętności rozmów z mieszkańcami danego regionu, ale też rozmów pomiędzy organizacjami, które działają na rzecz właśnie propagowania danego regionu, też współpracy. Porozmawiajmy o budowaniu relacji, bo takie mam wrażenie, że bez budowania relacji, bez rozmów, czy z mieszkańcami, czy z osobami z samorządów, no to trudno byłoby coś zdziałać. To budowanie relacji potrzebne jest, żeby osiągnąć jakiś...
To jest podstawa.
Mhm.
Relacje, współpraca. Dzisiaj nawet jest to taki trend horyzontalny, mówimy o współpracy. Dzisiaj ten leadership to już troszeczkę mija.
Mhm.
Sam jakiś, można powiedzieć, super menadżer nie wystarczy, musi mieć zespół. I tak samo w turystyce jest tak, że namówiliśmy samorządowców tak naprawdę do współpracy.
Mhm.
Takim naszym pomysłem są przedsięwzięcia strategiczne i tam na przykład tych partnerów jest mnóstwo. Oni zostali pogrupowani w grupy, w związku z tym musieli się domówić. 40 partnerów budowało w 11 partnerstwach trasy rowerowe, 90 partnerów budowało szlaki kajakowe w iluś tam partnerstwach. Tak więc to była masa beneficjentów, ale musieli się domówić. No i oczywiście my jako ten inspirator, bo nic swojego, musieliśmy wskazać, że to jest dobry kierunek, że muszą być razem, że musi być ciągłość, jest standard ważny. Przecież mariny muszą być budowane w jakimś standardzie, tam nie może być byle jak, to są ważne inwestycje i tak dalej, i tak dalej. Ale w ogóle w turystyce jest ważne partnerstwo, bo jeżeli mówimy o ofercie turystycznej, no co to jest oferta turystyczna? To jest zespół takich różnych biur czy firm prywatnych, które jakby wspólnie tworzą tą ofertę. Nie tylko nocleg i gastronomia, musi być transport, przewodnik, jakaś atrakcja, trzeba opracować cały program, więc zawsze pracuje zespół ludzi i ta struktura tych lokalnych organizacji turystycznych, które właśnie skupiają poszczególnych beneficjentów, poszczególnych partnerów, mówimy na scenie turystycznej, <laughs> są ważne.
Pięknie Pani to mówi <laughs> na scenie turystycznej.
No bo uważam, że to jest scena i każdy jest jakimś aktorem i każdy jest w czymś dobry. Jeden załatwia wspaniały transport, inny jest przewodnikiem. Myślę, że trzeba też szanować tą ciężką pracę poszczególnych aktorów i powodować, żeby oni chcieli ze sobą grać w jednej drużynie, no bo tak naprawdę jaki produkt wykreują, to taki jest lokalny samorząd i taka jest marka województwa. A o to walczymy, żeby była ciekawa, różnorodna, wyjątkowa. To województwo jest tak dynamicznie rozwijającym się organizmem, jest tak wiele dziedzin przemysłu, którymi się wszyscy chwalą, że a turystyka też korzysta z tych różnych dziedzin. Korzysta z transportu oczywiście, z hoteli, z gastronomii, ale korzysta z tych wszystkich też, o których powiedziałam wcześniej. W związku z tym no, ideałem jest taka symbioza. Wiadomo, że są po drodze tarcia i różnice poglądów, ale no, też jest potrzebna, tak?
A ta różnorodność też jest potrzebna, prawda?
Wiadomo, że każda negatywna opinia, jeżeli jest kreatywna, to czemu nie? To należałoby właśnie zweryfikować się. Też tak jak patrzymy, jednak branża bardzo ładnie się dostosowuje do tego, co się dzieje na zewnątrz. Jest elastyczna, no bo jak nie będzie elastyczna, to przegra. Właśnie no, to spowodowała pandemia, wojna w Ukrainie, tak.
No właśnie, chciałam zapytać o tą pandemię, tak? Bo najpierw pandemia, już się wszyscy tak by uspokoili, już będzie okej, a tu nagle wchodzi kolejny, tak?
Jeszcze większy tak problem.
Kolejny jeszcze większy.
Mhm.
I pięknie ta Pani powiedziała właśnie elastyczna, bo mam wrażenie czasami też jak właściciele firm czasami nie byli dosyć elastyczni i teraz jak samorząd też nie będzie i nikt nie będzie, to tak naprawdę nie będziemy przygotowani, ale to ten moment zmiany, troszeczkę innej perspektywy, na końcu dnia chyba daje coś dobrego, można tak powiedzieć. Chyba że ktoś nie chce tak mocno dostrzec tego dobrego, to może nie zobaczy tego dobrego, ale gdzieś ta elastyczność była rzeczywiście bardzo potrzebna.
Na pewno jest lepsza filozofia, aby każdy problem czy sytuację trudno przekuwać w sukces, doświadczenie. Tak lepiej się żyje rzeczywiście, no i wynikają z tego dobre rzeczy. Pandemia niestety jeszcze dzisiaj cały czas jej skutki tkwią w gospodarce, bo mamy recesję, a wojna ją tylko pognębiła. I niestety no, ta branża jest w trudnej sytuacji, przynajmniej te firmy, które właśnie nie zmieniły stylu zarządzania, nie zmieniły struktury, nie mają wariantu B, C i D, czyli innej oferty, innego pomysłu dotarcia do klienta. Klienci są dzisiaj bardziej świadomi.
No i przyjeżdżają do hotelu czterogwiazdkowego i oni wiedzą, co ten czterogwiazdkowy hotel powinien im zaoferować, a jak tego nie dostają, są roszczeniowi.
Mhm.
I tak dalej, i tak dalej. No, społeczeństwo jest coraz bardziej świadome, nie ma się co dziwić, prawda?
Mhm.
Wszyscy się uczymy, bo wszyscy chcemy nadganiać nowoczesne technologie, czytamy, słuchamy i tak dalej. W związku z tym każdy już z jakąś tam wizją przyjeżdża w dane miejsce, no i też czeka na odpowiednią odpowiedź. Nie jest to oczywiście zawsze, ale tak się dzieje.
Mhm.
W związku z tym ta turystyka też widać, że wspiera taki rozwój i jest też takim działem, który jakby najszybciej implementuje nowe rozwiązania. Na przykład IT, są nowoczesne hotele, które zupełnie proponują niestandardowe korzystanie z usług.
Mhm.
Internet dzisiaj jest wszechobecny, no, zamawia się ofertę.
No właśnie ten internet, tak?
Tak, <laughs> aż niemiło.
Bo program, który właśnie dzisiaj Państwo oglądacie, to jest AnywhereYouWork, bo dzisiaj można pracować z każdego miejsca na świecie, w każdym hotelu.
Tak.
Mam wrażenie, że właśnie ta praca hybrydowa też spowodowała, że bardzo dużo osób i zespoły i pracownicy pracują właśnie w hotelach, w bazach. No i ta baza była potrzebna, ona musiała się też dostosować, prawda, do tego, żeby było Wi-Fi chociaż dostępne w danym miejscu, gdzie ktoś marzy, żeby pracować.
To jest pozytywny skutek.
Mhm.
Natomiast wiadomo, że cała turystyka polega na relacjach, na gościnności. Już teraz nie mówimy o turystach, o odwiedzających, mówimy o gościach, tak jak w domu.
Mhm.
Tą gościnność pokazali Polacy, przyjmując mieszkańców Ukrainy uciekających w czasie wojny, ale gościnność to jest cecha charakterystyczna Polski i turystyki. W związku z tym to się bardzo ładnie złożyło, bo pokazaliśmy, że mamy to we krwi, że to nie jest coś sztucznego, że teraz my będziemy gościć turystów. Nie, my to mamy we krwi. I może właśnie dlatego CNN wskazało, że destynacją roku 2023 jest Polska.
Tak.
Jest atrakcyjna, ale dlatego, że przyjęła też tak właśnie uciekinierów z Ukrainy. I to koresponduje z tą turystyką, prawda?
Mhm.
Że ta gościnność jest u nas we krwi, w związku z tym, jeżeli przyjmujemy w ogóle naszych turystów w pensjonatach, w domach wypoczynkowych, to jakby ta gościnność jest DNA.
Mhm. Mhm.
I to jest fajne.
Zaczęłyśmy rozmowę o marzeniach. Jest Pani w branży turystycznej. No właśnie, każdy ma marzenie o podróżach, tak to kojarzymy. Jakie są miejsca, które są na Pani liście marzeń, <laughs> jeśli chodzi o odwiedzenie, o zwiedzanie? Czy to jest jakieś państwo może konkretne, może jakiś kraj, może jakieś miasto, które tam gdzieś zaprasza i chciałaby Pani sprawdzić tą gościnność, o której rozmawiamy między innymi.
Tak, no marzenia trzeba spełniać rzeczywiście. Mam marzenie jedno zawodowe i dwa takie prywatne.
Mhm.
Mówiłyśmy o Japonii, więc w 2025 roku jest Expo w Osace.
Och, tak.
I uważam, że trzeba po prostu być.
Mhm.
Nieważne, czy to jest świat próżności, czy to jest zaspokajanie czyjegoś ego. Tam trzeba po prostu być, pokazać swoją ofertę. I tam chciałabym jeszcze raz pojechać, bo byłam kiedyś w Japonii i uważam, że to jest kraj zagadka po prostu.
Ja mam też na liście <laughs> marzeń.
I to jest lista.
Tak.
Natomiast prywatnie zawsze myślałam o Australii, ale o konkretnym miejscu, o Sydney. Chciałabym pójść do tej opery i tam chwilę poczuć tego ducha.
Mhm.
I może też chciałabym się powylegiwać na wyspie na Mauritiusie. Dlaczego nie? Bo zdjęcia były zachęcające i też zupełnie inna aura. Ale tak naprawdę każde państwo i każde miejsce na świecie jest super ciekawe.
Mhm.
I z tego założenia wychodzę, że i Polska, i Pomorskie są bardzo ciekawe, tylko kwestia odkrycia, pokazania i zaproszenia.
Mhm.
No dzisiaj tak naprawdę nasi goście szukają miejsc nieoczywistych i takie staramy się im pokazać inaczej, w sposób atrakcyjny i nieoczywisty. Niekoniecznie centrum Trójmiasta, uznane, historię.
Bo chyba to też pandemia zmieniła, prawda? Że chcemy odkryć, właśnie, jesteśmy tacy, żeby nie zawsze to samo, gdzie możemy milion razy pojechać, tak?
Tak, tylko to poszukiwanie czegoś fajniejszego, tak. Tak. Mhm.
Tylko poszukać czegoś ciekawego, zupełnie innego w Polsce. I chyba też zaczęliśmy tak bardziej odkrywać i doceniać może to, co polskie, bo to też jest takim elementem, który mam wrażenie, że ta pandemia nam to uświadomiła, że mamy piękne miejsca wokół siebie.
Ja myślę, że po pandemii zaczęliśmy doceniać w ogóle wiele rzeczy.
Mhm.
Normalne życie, czyjś uśmiech, bliskość, możliwość pojechania, zobaczenia, doświadczenia. Teraz ważne są też emocje.
Mhm.
Ostatnio właśnie opowiadałam o tym, że przecież zapachy z dzieciństwa, jeżeli nagle pojawią się wokół nas, to automatycznie nas przenoszą w inne miejsce. Ale te emocje też z miejsc turystycznych powodują, że wracamy z zupełnie innym nastawieniem.
Mhm.
Jeżeli gdzieś dobrze się poczuliśmy, ktoś się dobrze na nas uśmiechnął, nawet kelner w restauracji, jeżeli teraz jest to standard, powiedział historię albo życzył nawet głupio, przepraszam, w cudzysłowie miłego dnia, to od razu wychodzi się z jakimś takim fajnym nastawieniem, ale to się pamięta i myślę, że w tej turystyce, wiadomo, nie jest łatwo.
Tak, albo jakąś historię opowiedział. Mhm. Mhm. Mhm.
To jest ciężka praca wielu tysięcy ludzi. Natomiast ważne jest, żeby oddać tą pozytywną energię, to z czym się chcemy dzielić. To jest też taka duża wartość, tak? Dzielimy się taką dobrą energią i tym, że jesteśmy szczęśliwi, że mieszkamy tu, a nie gdzie indziej.
Mhm.
Ja nie chcę gdzie indziej mieszkać.
Mhm.
Uważam, że to pomorskie, Trójmiasto, z którego akurat pochodzę, ale przede wszystkim pomorskie, to jest taki mój region. Ja cieszę się, że reprezentuję ten region.
No właśnie to czuć tej pracy, to czuć tej też pracy i też właśnie misji, bo wspomniałyśmy o Japonii. Ja też właśnie kilka dni temu skończyłam książkę Ikigai właśnie i też tam opowiadam, dlaczego tam ludzie najdłużej żyją, bo oni też mają to swoje Ikigai, czyli takie poczucie sensu, no można tak w skrócie powiedzieć, takiej misji. Co jest misją, to się czuje tutaj, że jest jakaś misja, że w tyle lat jest cały czas Pani w tej samej branży, ale zatrzymajmy się jeszcze na chwilkę na temacie zarządzania, bo bycie prezesem, dyrektorem dużego departamentu, oczywiście zespół jest absolutnie potrzebny, no ale co powinien mieć taki menadżer, lider, żeby realizować czasami pewnie szalone albo jakieś pomysły, no właśnie, tras rowerowych? Co trzeba takiego mieć?
To jest pytanie takie osobiste. To ja zacznę może ogólnie, wtedy łatwiej przejdę do siebie, bo jest tylko jeszcze taka jedna ważna kwestia, że turystyka powinna być zarządzana, jak to mówimy, dlatego że ona może mieć też negatywny wydźwięk.
Mhm.
Mieszkańcy są ambasadorami turystycznej oferty, ale też czasem są zmęczeni, jeżeli ona przytłacza ich życie, a więc jeżeli występuje zjawisko overturizmu, musimy temu przeciwdziałać, czyli trzeba dlatego tą dywersyfikować tą ofertę.
Mhm. Mhm.
A w takiej mojej na co dzień pracy, wiadomo, myślę, że tak zastanawiałam się nad tym pytaniem, bo to nie jest łatwe pytanie, natomiast myślę, że jest ważna determinacja i wyznaczenie sobie celu, do którego się dąży, nie poddawanie się, więc trochę asertywności.
Mhm.
Każdy jednak na takim stanowisku musi być asertywny, tak?
Troszeczkę tak.
Aczkolwiek jeżeli właśnie są takie elementy czy trendy z zewnątrz, to należy się elastycznie po prostu ugiąć albo dostosować bardziej, jeżeli ma to sens, prawda?
Mhm.
Natomiast na pewno konsekwencja w działaniu. My jesteśmy na przykład na rynkach zagranicznych, na skandynawskim rynku od kilkunastu lat i to jest konsekwentnie budowanie marki, więc nie tylko ja buduję markę swoją jako konsekwentnego menadżera, ale też wraz z zespołem budujemy konsekwentnie markę przyjaznej destynacji w Skandynawii na przykład.
Mhm.
I to się nam opłaca, dlatego że coraz więcej turystów myślę, że podziela tą opinię razem z nami, że Morze Bałtyckie nie dzieli, tylko łączy. I oni do nas przybywają, odpoczywają i uwielbiają naszą atmosferę i naszą ofertę.
Mhm.
W związku z tym to chyba jest ważne, żeby właśnie wiedzieć, czego się chce, no i jednak z pewną upartością dążyć do tego celu, <laughs> ale z uśmiechem na ustach.
Z uśmiechem właśnie i tego życzymy wszystkim osobom, żeby poszukiwali tej takiej misji też, no właśnie, żeby praca była przyjemna, radosna i też zachęcała, a wszystkie osoby, które nas słuchały, oglądały, zapraszamy na Pomorskie, <laughs> do pomorskie.eu, tak, żeby tam znaleźć informacje, ale też może odkryć coś innego niż samo morze.
<laughs> Tak. Absolutnie. Pomorze czeka, tak.
Jest tyle pięknych miejsc, małych miasteczek, które warto odwiedzić. Zapraszamy bardzo serdecznie. Ja bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Cudownie, cudownie się rozmawia i czuć tą energię, tą radość właśnie w zrealizowaniu. No i trzymam kciuki za kolejne projekty, które są na fazie rozmów, a myślę, że za jakieś miesiące, lata możemy zobaczyć efekty, prawda, które będą widoczne i z których my jako goście skorzystamy w niedługim czasie właśnie w całym pasie pomorskim. Bardzo dziękuję. Program AnywhereYouWork w telewizji Anywhere TV, w Fabryce Norblina. Gościmy jak zwykle Emilia Bartosiewicz Brożyna. Dzisiaj moim gościem była Marta Chełkowska. Bardzo dziękuję i zapraszamy wszystkich nad Polskie Morze.
Dziękuję uprzejmie. Zapraszamy do Pomorskiego, tak.
Zapraszamy serdecznie i dziękujemy.
Dziękuję uprzejmie.